Gandalf! You shall not pass!
They have a cave troll.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w LEGO Władca Pierścieni. Czyli kontynuujemy tryb fabularny i zobaczymy, co się dzieje dalej. Zapewne będzie kwestia mówiona, więc się zamknę, albo nie, nie zamknę się, bo nie ma kwestii mówionej, czyli podróżujemy. Kurde, chyba pierwszy raz. Możemy się zamieniać pomiędzy nimi? Jak magicznie! Jak magicznie, jakie to jest wypasane. Kurde, jak fajnie. Ludzie, czyli co? Czyli czy mogę sobie, sobie wybrać, kim chcę podróżować, czy co? Dobra, jak na razie to ja wy, wybiorę sobie Froda, co nie? Ale super, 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 fajna sprawa. Martwe bagna. No, come on, dobra.
Oh! The bog! Ah, he's led us into a swamp!
Swamp, yes, yes. Come, master. We will take you on safe paths through the mist. This way awaits.
Czyli po prostu nie możemy wchodzić w lilie wodne. Czy co to tam jest? Dobra. Mamy kolejną misję, już kolejną misję. Tak, czy możemy się zamieniać? Nie, nie możemy. Czyli nie wiem, czy to był po prostu wybór, czy co. Zobaczymy, zobaczmy. Pożyjemy, zobaczmy. Come on, no niszcz się. Ja tu niszczę. Golumie. Morda. Co za zielone płomienie? Chciał, chciałem się dowiedzieć. Hm? Dobra, samie kopaj. Jedyne co on by tu chyba, chyba tu jakiś grób, ale dobra. Drewniane wiaderko. Hmm. Spoko. Ej. Dobra, czy musimy pobrać wody i ugasić ognisko? Tia. A już mamy wi- wiaderko, więc będzie spo spoko. Dobra, mamy wiaderko. Już sobie trochę poniszczymy. Sobie myśl pomyślałem, że wyciągnę sobie swoje żądło. Tak będzie szybciej.
Super, dobra. Okej, idziemy przez, przez bagna. No i chcecie mieć co teraz? O. Boże, znowu muszę coś gasić? Za każdym razem tak, tak będzie? Niezbyt to realistyczne. No ale dobra. Myślę sobie, że przejdziemy tą misję i kończę na dzisiaj e, granie, ponieważ e, nie samym LEGO człowiek żyje i poza tym też jutro nie mogę też siedzieć tak bardzo długo. Taki spada? Dobra, nie wiem, dobra. Idziemy po wodę. Tyle. Dawaj, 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 dawaj. Bije z wiadrem pełnym wody i się nie rozlewa. To jest cała magia. I co teraz? To się zapali? No bez jaj. No fajnie, ale muszę mieć wodę, żeby tam przejść, ziom. Kurde, dobra, idziemy, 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 idziemy. Bierzemy wodę. Fuck. No dobra, nic nam się nie stało. Okej. Dobra, idziemy. No, zamknij ten ryj! Dziękuję. Dobra, już się bałem, że będę miał puste wiadro. To by było niezbyt przyjemne. No ale dobra. Jeszcze nas tutaj trochę czeka przez te bagna.
Co ja takiego zrobiłem? No, dobra. Idziemy. Ja chyba przy pierwszym posągu zapiszę sobie i skończę odcinek, ponieważ już widzę, że mam głos przymulony i w ogóle. Więc nie ma chyba sensu takie nagrywanie. O, tam jest, dobra. Trzeba wyczuć, czy co? Rozumiem, już rozumiem. Czemu ja zginąłem? Ej, no lol. Chodź tu już, Frodo. Okej. Co teraz nas czeka? Nie wiem, czy to Gollum robi ten ogień. Po prostu wielkie... What the fuck. Jakąś linę muszę przyczepić, dobra. Siup. Aha, myślałem, że będę się tak bujał. Bujaj się, bujaj się. Dobra. Powiedzmy, że tego nie skomentują. Można go jakoś wyciszyć, czy coś? Dobra. Czyli idziemy jeszcze cały czas tą zamuloną ścieżką. Zauważcie, że za, za, zamulona ścieżka się tworzy tylko za Gollumem? Nie wiem, dobra. I idziemy. Okej. Ale idziemy najpierw tutaj. Aha, odchodzi, do, dobra. Um.
Coś budujemy? Halinę, dobra. <laughs> Dobra, dawaj wodę. Wiadereczko, wiadereczko. <coughs> W końcu, dobra. Dotarliśmy już, czy, czy jak, czy jak, czy jak? Misiaczek!
Black Riders!
Co, mam się schować? Dobra. Co? Ja teraz sobie zapiszę. Ja teraz skończę, a potem kontynuuję. Dobra. Siemanko, witam was z powrotem. Krótkiej przerwy, jakoś to potem zmontuję, ponieważ yy, nie chciałem się już ty tydzień temu grać, ponieważ ja to yy, gram tak seriami. No to chyba większość z was wie. Bo ponieważ w tygodniu nie mam praktycznie w ogóle czasu, ponieważ teraz mam taki okres zaliczeniowy, że w ogóle, że, że w ogóle, w ogóle, co nie? W ogóle teraz nie ogarniam, tutaj sobie za-, zapisałem ostatnio i tyle. Ty, a ja mam elf-, elficki płaszcz przy sobie, też prawda, ja w ogóle zapomniałem, dobra. Elficki płaszcz, dobra. Jestem krzakiem. Jestem krzakiem. Jestem krzakiem. <laughs> No dobra, ej, no przy... Gollum. Mam cię walnąć. Co odlatuje? Już? Dobra, w końcu, dobra. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Zaraz idziemy, teraz jestem na nowo, nabuzowany energią. Dobra. Elficki płaszczyk zdjęty. Szybko, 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 czekajcie, ja, się, ja tu muszę wszystko porozwalać, oczywiście sto procent musi być. Tędy hobbici.
Dobra, zią, już idę. Yy, przemierzamy bagna, teraz nas goni jeździec. Yy, Nazwą jeździec? Nie wiem, jak on się się nazywa. W każdym razie sobie powtarzam, że muszę sobie oglądać filmy, a i tak ich nie oglądam. Teraz na serio muszę sobie oglądać, a teraz chyba drugi film będę oglądał, a nie pierwszy. No i co? Ukrywam się i? I co? I co? Już? O, dobra, teraz się nie zbugował. Świetnie, to mnie cieszy. Ciekawe mi dla, dlaczego tam, gdzie przychodzi golem, jest, jest właśnie taka e, ścieżka, taka jakby taka z błota, wiecie. E, zapewne jak byliście na plaży, ten muł z, z dna zebraliście, to zauważyliście, że to jest taka, taka chmurka, taka tego piachu. No i chyba też dlatego. Albo tak, albo taki, albo taki jest brudny, że woda się, się robi taka mętna. Dobra, nieważne, nie będę się wgłębiał. Poskaczemy, bo tak jest szybciej. Siup, siup, siup. Jesteśmy. I znowu się ukrywamy. To się robi trochę nudne, no ale dobra. Przeżyję. To nie fair, bo oni już mają ukrycia. A ja muszę się męczyć. Coś mi głowa boli, ale dobra. Yy, I co? Nazgul odjechał. I znowu się zbagujesz? Nie. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. Teraz nie powiedział tędy, hobbici szybko. Jakaś nowość. Dobra. W ogóle dzisiaj na W F-ie na W F-ie, na W F-ie sobie prawdopodobnie wybiłem palca. Jej, zajebiście. Jezus. Graliśmy w nogę i to była taka twarda, twarda, twarda piłka. No i jako że ja <laughs> jestem niezdarą, musiałem ją akurat tak złapać, żeby sobie palca wybić. Jej. No, no i w ogóle tak to się skończyło, że mi teraz boli palec. No. To będziemy musieli chyba tą naszą fiolką oświecić. Yy, siup. Pięknie. Co? Aha, czyli można tutaj się ukryć, rozumiem, dobra. Ale on leci. Pozwólcie, że ja sobie zjem mandarynkę. Zobaczymy, czy ma peski. Wiecie, jak sprawdzać, czy ma peski? Przystawiacie sobie, sobie do monitora i patrzycie, czy, czy jest ciemne. Ha, jestem geniuszem. Dobra. Zmieniłem sobie ustawienia. Teraz wszystkie skoki tym podobne nie mam na mm, klawiszach mm, tych mm, zjem klawiszach takich Nie numerkowych, tylko tych... Mm, kuźwa! Literkowych, no właśnie. Rozumiecie, o co mi chodzi? Typu H i coś tam. Tylko sobie z-, zmieniłem na klawisze, na klawisze li-, liczbowe, teraz mamy po prawej stronie na klawiaturze, tak mi jest łatwiej, ponieważ teraz... Ty. Tak idź w dupę. Pięknie, kurde. Siup. I siup, pięknie, kurde, prze-, przeskoczyłem to wszystko. Perfekcyjne. O, i teraz pięknie. Frodo przybiega. Pięknie, no to było tak ekscytujące, że masakra, ludzie. Okej. Zbieram oczywiście pieniążki. Tu, tu musimy się skradać, chociaż nie wiem po co. Chociaż mgła jest lekka, to jak się będziemy skradać. No w sumie dobrze, że, że zrobili tą mgłę, bo to by było trochę bez sensu bez tej mgły. Zbyt oczywiste, bo każdy by chyba zau-, zauważył. O, już mgła z-, zniknęła. No i tyle ze skradania się. Powinno być. Ale dobra, już się nie będę czepiał. Aż tak. I co? I mamy jakieś obozowisko. Czy kij wie co? Podpalaj to sami, podpalaj. Jakaś barykada. A może po prostu drzewo spadło? Tak, chyba tak. Dobra. Drzewko spalone. Eee, Boże, znowu się muszę ukrywać. Boże, ja zawsze klawisze mylę. W ogóle elfi płaszcz, a się zamienia w krzaka. Dobra, pozostawię to ja tak jakby bez komentarza, dobra? Ten płaszcz powinien się wtapiać na przykład w... No, krzak w sumie, ale to powinno być... No wiecie, no... No rozumiecie, tak jakbyście, nie wiem, mundur w-, wojskowy na siebie ubrali. To ma się wtapiać w roślinność, a... No rozumiecie, ale nie, że zamienia się w krzak, tak, to, to tak trochę dziwnie. W sumie sam nie wiem, jakbym to lepiej rozwiązał, ale dobra już. Nie będę się już aż tak czepiał, dobra, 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 spokojnie, chill, chill. Znaczy nie wiem, jakbym to rozwiązał w grze LEGO, co nie, bo tak normalnie, no to normalnie, na luzie, co nie? Ja to jestem, kurde, zdolny, kurde. Tia. Dobra, budujemy sobie mościk. I builduj, i buildujemy. Ha, ha, ha. Mój, a, mój angielski jest na poziomie y, pro. Tyle mogę powiedzieć.
Dobra. Teraz co, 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 co? Aha, trzeba roślinkę sadzić. Ja myślałem, że tam trzeba coś podskoczyć czy coś. Ale założyłem roślinkę, więc spokojnie. No, ty gnoju, no, zią. Nie atakuj mnie tak, bo cię zniszczę. Ej. Musimy wędkę, nie mam wędki. I znalazłem mini zestaw, do którego nie mogę wejść. Czy tędy? Aha, derpi. Derpuś, herpuś, derpuś. Jak tam się wchodzi? A, spoko, nie można, nie można tam wejść. Pro. Trzeba to wejście roz, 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 rozwalić, dobra. I co scenka? Uciekli, uciekliśmy? Je, uciekliśmy przed Nazgulem. Przecież sam nie jest nieufny wobec Golluma. I tutaj powinny nas chyba złapać elfy. Czy... Czy nie elfy? Pizza! Dobra.
On the menu, boys.
Ci się kłócą, w którą stronę pchać, dobra.
Look. The gate. It's opening.
<laughs> Kocham to. Kocham ten humor.
Lead the way, Smeagol.
Armia halabardników, chyba, chyba to byli halabardnicy.
Wicked men, servants.
Tyle to ja też wiem. A jaka to jest jednostka, to ja nie pamiętam już.
It's an Oliphant.
Olifant? A to byli ci. Ja zawsze na nich mówię mamuty, nie, nie wiem czemu. No i... To, ale to nie są elfy, to nie są elfy. Po prostu łucznicy. I kim ja jestem, kim ja jestem? E, Faramir i Madril, dobra. Jakie mamy uzbrojenia? To mnie najbardziej ciekawi. Mamy pałasz i łuk. Dobrze. I musimy zabić, znaczy zabić, no. Nie wiem, czy my ich tutaj zabijaliśmy? Czy co? Aha, tam są liny, dobra, czy musimy na te liny wejść? Ała, weź się pierdziel, zią. Dobra, gdzie ty masz te liny? Gnoju. I wszystkich za jednym strzałem, kurde, wszystkich, kurde, wszystkich, wszystkich, oczywiście, z pięści, oczywiście. Co, i numer dwa, tak? Mam linę, zią.
Aha, dobra. I siup. I pierdziel się, ziom. Dobra. Walka na pięści. Fuck yeah, wygrałem. Czasami się mylę w tych przyciskach, ale dobra, muszę się do tego przyzwyczaić. Teraz musimy jeszcze pokonać. No ziom, odwal się. Dobra, idziemy na, dru na drugiego, jak on tam? Ale coś tam. Ej, ja chcę tam podskoczyć. Daj mi tam wskoczyć, tak może, co? Tak z łaski swojej. I nie żyjesz, ziom. Już kurde, jesteś martwy. Spokojnie, ja, ja tu muszę jeszcze swój mieczyk dobyć. Pięknie, teraz patrzcie, musimy zabić wodza. Znaczy zabić, pokonać. Czy w sumie to zabić? Dobra. W ten magiczny sposób przewrócił się, albo uciekł. Da fucku. Uciekł, nie zabił się, bo by było dziwne.
We've lingered here too long.
Who are you?
We are hobbits of the Shire. We set out from Rivendell with seven companions. One we lost in Moria. Two were my kin. A dwarf there was also, and an elf, and two men. Aragorn, son of Arathorn, and Boromir of Gondor.
You're a friend of Boromir?
Yes.
It would grieve you, then, to learn that he is dead.
Dead.
He was my brother. Two halflings and a host of men at my call. And the ring of power within my grasp.
He's gonna destroy it! That's where we're going. Into Mordor.
Osgiliath is under attack. They call for reinforcements.
The ring will go to Gondor.
Oj nie, nie trafi. Ale to już na dzisiaj koniec. Mam nadzieję, że ten odcinek się jeszcze ukaże w piątek. Mam taką wielką nadzieję. No cóż. O, super, dobra. Muszę sobie przypomnieć trochę z tej gry. Po prostu mi nie, na pewno nie mieliśmy. No ale niedaleko mieliśmy do tego. Ehm, więc tak, dzisiaj w ogóle w ten, w ten, w ten weekend postaram się nagrać jakieś dużo więcej odcinków. Więc, więc, więc możecie oczekiwać, że w przyszłym tygodniu nie będzie dnia bez odcinka. Tak też uważam. No cóż, więc to już na dzisiaj na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Zagrajmy LEGO Władca Pierścieni. Na razie.